W Polsce przez 20 lat jest za dużo biedy, wykluczenia, opuszczenia. Pytam, kto się wreszcie upomni o ludzi? O zwykłych, prostych ludzi, którym brakuje pracy, brakuje dostępu do zdrowia, do opieki zdrowotnej. Każdy z nas powinien mieć powszechne ubezpieczenie. Wszyscy mamy być ubezpieczeni. Mamy nie czekać latami na szpitale. Nie ma być ludzi takich, których spotykamy na ulicach. Każdy z nas ma mieć to, co jest dla człowieka godne, godne dla Polaka XXI wieku. Do naszego zbiorowego sukcesu gospodarczego, kulturowego potrzebujemy małych i drobnych przedsiębiorców, ludzi z inicjatywą. Oni są nam wszystkim potrzebni. Na to, żeby działali sprawnie, muszą mieć dobre prawo, muszą być sprawiedliwie osądzani, sprawiedliwe podatki, musi biurokracja ograniczyć swoją wszechwładzę. Oni muszą nam służyć, a my, państwo polskie, Polacy, musimy z nich i korzystać, i ich wspierać. To jest nasze zadanie i nasz obowiązek. Przez ostatnich 20 lat od okrągłego stołu w Polsce dramatycznie brakuje dwóch rzeczy: prawdy i sprawiedliwości. Ludzie wymiaru sprawiedliwości, sędziowie, prokuratorzy mają nam służyć, mają pomagać przedsiębiorcom, mają pomagać ludziom, którzy cierpią, którzy mają niesprawiedliwość. A niestety oni tej funkcji często nie spełniają, nie spełniają z powodów osobistych, ale też strukturalnych. Polska potrzebuje reformy całego wymiaru sprawiedliwości.